W ćwiczeniu drugim mamy sprawdzić, dla którego zestawów danych A czy B odchylenie standardowe jest większe. Wobec tego obliczamy na początek średnią zestawu naszych liczb, następnie wariację zestawu i odchylenie standardowe tych liczb. W takim razie zestaw nasz A obliczamy średnią arytmetyczną, czyli w liczniku zapisujemy sumę wszystkich naszych wyrazów. 1 dodać 1 dodać 1 dodać 2, dodać 2, dodać 3, dodać 4, dodać 4, dodać 5, 5 i 5. Dzielimy przez ilość, czyli przez 11 liczb. To jest równe. W liczniku mamy 33 przez 11 i to jest równe 3. Obliczamy naszą wariację zestawu A i to będzie równe. Możemy zapisać to jako 3 razy 1 minus 3, bo to jest nasza średnia, trójka wyszła nam średniej arytmetycznej. Dodać 2 razy i tych dwójek mamy 2. Dodać 3 odjąć 3 do potęgi drugiej, bo jedno mamy tylko trójkę. Dodać czwórek mamy 2, czyli 2 razy 4 odjąć 3 do potęgi drugiej. Dodać i piątek mamy 3, czyli 3 razy 5 minus 3 do potęgi drugiej. I dzielimy to przez ilość naszych liczb, czyli mamy 11. To będzie równe. W liczniku otrzymamy w takim razie 3 razy 4, dodać 2 razy 1, dodać 0, dodać 2 razy 1 i dodać 3 razy 4 przez 11. To będzie równe. Wymnażamy liczby w liczniku, czyli mamy 12, dodać 2, dodać 2, dodać 12 przez 11. To jest równe 28 jedenastych, czyli jak podzielimy, to będziemy mieli 2 i po przecinku 54 nam się powtarza, czyli zapiszemy to w okresie, a w przybliżeniu jest to 2,55 i obliczamy odchylenie standardowe zestawu naszych liczb. W takim razie będziemy mieli pod pierwiastkiem 2,55, w przybliżeniu to jest 1,6. W zestawie B obliczamy średnią arytmetyczną i to będzie równe 1 dodać 2, dodać 2, dodać 3, dodać 3, dodać 3, dodać 4, dodać 4 i dodać 5. Dzielimy przez ilość liczb, czyli przez 9. To jest równe 27 dziewiątych, czyli mamy 3. Następnie obliczamy wariację zestawu B i będziemy mieli w takim razie w liczniku zapisujemy 1, odjąć 3 do potęgi drugiej, dodać dwójek mamy 2, czyli 2 razy 2 minus 3 do potęgi drugiej, trójek mamy 3, czyli 3 razy 3 odjąć średnią arytmetyczną, dodać czwórek mamy 2 razy 4 odjąć średnią arytmetyczną, dodać piątek mamy 1, czyli 5 odjąć 3 do potęgi drugiej i dzielimy to przez ilość liczb, czyli mamy przez 9. Wymnażamy na początek nasze liczby, będziemy mieli 4 dodać 2 razy 1, dodać 3 razy 0, dodać 2 razy 1 i dodać 4, dzielimy to przez 9. To jest równe. W liczniku będziemy mieli 4 dodać 2 dodać 0, dodać 2 dodać 4 na 9 i to jest równe 12 dziewiątych, czyli mamy 1,3 w okresie, w przybliżeniu jest równe 1,33. Obliczamy odchylenie standardowe zestawu i będziemy mieli pod pierwiastkiem 1,33 i to w przybliżeniu jest 1,15. W takim razie, jeżeli chodzi o podstawie powyższych obliczeń, możemy tutaj wywnioskować, że odchylenie standardowe zestawu A i B to będzie większy dla zestawu A.